Dzień dobry moi drodzy. Zawsze powtarzam, że praca się sama nie zrobi i tak faktycznie jest, więc dzisiaj podwijam rękawy i zabieramy się za wykonanie szuflad Legrabox. Jedziemy. I dzisiaj stoję koło kolejnej maszyny, którą pożyczyłem do tej właśnie pracy. Podniesiemy sobie stół, żeby było nam wygodniej i ładnie. Jest to frezarka. Duża frezarka, która służy do frezowania. Oczywiście. Do frezowania spodów szuflad. Kto miał do czynienia z Legraboxem, ten wie, że jest tam potrzebne podfrezowanie, wykonanie podfrezowania. I teraz tutaj mam formatkę 18 mm. Chcę specjalnie ją włożyć, ponieważ jak wiecie albo nie wiecie, do spodów szuflad jest potrzebna grubość 16 mm. Ale dzięki tej frezarce zaraz zobaczycie, co można zrobić, żeby spód szuflad również był możliwy z płyty o grubości 18 mm. Zaczyna szumieć, bo włączyłem jeszcze odciąg, który tutaj będzie pomagał w utrzymaniu czystości. I jedziemy. No i zobaczcie, co z tego wychodzi. Mamy wybranie na Legrabox to 38 mm o grubości 8 mm, a tutaj jest podebranie, żeby dojść prawie że na 16. Czyli tak to jest wymyślone. Docelowe płyty są całkiem spore. Już tutaj ładujemy. To jest formatka już wykonana z płyty 16. 1130 mm na 490. I teraz jadę te wszystkie płyty, które mam, te wszystkie spody, frezując. Proste i łatwe, nie?
I tym sposobem jeden spód jest gotowy. Odłożę sobie na bok. Dla osób, które obserwują nasze filmy, ja już pokazywałem kilka możliwych sposobów wykonania takiego wręgu i na frezarce dolnowrzecionowej, i na frezarce górnowrzecionowej, więc to jest już trzeci sposób, który Wam pokazuję, jak takie wybranie można zrobić. Ok, trochę ciszej. Możemy zacząć składać sobie nasze szuflady. Tutaj mamy tył szuflady wysokiej i lecimy z standardowym montażem. Ten temat również znacie. On już był kilka razy u mnie pokazywany. Trochę się trzeba oczywiście nakręcić, nawiercić, żeby to było ładne i równe i proste. No ale zależy nam w końcu na ładnym meblu, nie? Normalnie taka szerokość, że się tutaj nie mieszczę. Widzicie, że jestem ustawiony po przekątnej stołu. Ale na każdym stole jest tutaj coś poukładane. Dawno tak nie było.
Ale tutaj to takie składanie to już są klocki Lego. Oczywiście tylko musimy znać kolejność, czy też jak te elementy między sobą, który element gdzie ma być. O, może powiem tak. Więc jak ktoś nie pamięta, to praktycznie chyba do wszystkich okuć, do wszystkich elementów zawsze jest taka ulotka. Można się tym wspomóc. Dobra, i tył będzie gotowy. Teraz spód i boki i później całość zbijamy razem. No tutaj ta szuflada jest wyjątkowo szeroka. Widzicie, nawet trudno mi to w jedną osobę złożyć. Tutaj pasuje. Tutaj pasuje. I teraz nawiercamy oczywiście otworki sobie. Przykręcamy. Druga strona analogicznie.
I już prawie gotowa. I teraz jeszcze i coś zrobimy, ponieważ szuflada, mówię, 1,20 m. Płyta sama ugina się pod swoim ciężarem, więc kiedy będzie tutaj, no oczywiście to jest tył, nie? Tu jest dno. Ono też się będzie mogło ugiąć. Żeby temu przeciwdziałać, co robimy? Oczywiście robimy jedną rzecz bardzo prostą. Ja tutaj skorzystam z wkrętów samowiercących, takich typowych do płyty, czyli asy. Myślę, że również je znacie. A jak ktoś nie zna, to powinien poznać. <laughs> Ok, no i tutaj zrobimy sobie dwa łączniki. Jeden wkręt i drugi. I koniec. Jedna szuflada gotowa. Jeszcze zostały raz, dwa, trzy, cztery. Idzie, nie? Robota. To mogę wyciągać i jedziemy z kolejnymi szufladami. I teraz skok na chwilę na pilarkę, ponieważ mam tutaj tył najniższej szuflady. I właśnie, tutaj niespodzianka, ponieważ może się mylę, może nie, ale większość firm, które okleja fronty, nie wykona oklejenia frontu 63 mm, ponieważ oklejniarki mają chyba teraz dwa rzędy rolek, które trzymają ten element w czasie oklejania, tutaj obrzeża, i potrzebują minimalną szerokość. Minimalną szerokością tutaj jest 80. Więc zamawiamy 80 i później docinamy na 63. Co też właśnie zrobię. O, widzicie, znowu. Tej rzeczy nie lubię.
Czego nie lubię? Jedna praca była wykonana i mam tutaj pilarkę, mam tutaj tarczę dobrą, właśnie z drobnym zębem, 80, 72 zęby, ale nie ma klina, bo było robione wręgowanie. No i teraz zobaczcie. No właśnie, teraz chwilę trzeba się pomęczyć, żeby przygotować maszynę do pracy, a później samo cięcie, no to oczywiście chwila, moment, nie? Dobra. Klin musi być, ponieważ bez klina znowu nie nałożę osłony i górnej części obciągu. Dobra, to pasuje. To pasuje. Ustawiamy 63, jedziemy. 63 i lecimy. Szykuję się do wiercenia pod prowadnicę. Co będzie nam potrzebne? Wiertło 5 mm, ponieważ prowadnicę najczęściej przykręcam na eurowkręty. Będzie nam potrzebny telefon, chciałem powiedzieć. I tak faktycznie jest, ponieważ tutaj mam korpus, gdzie są trzy szuflady, a wydruki zrobiłem sobie tylko dla korpusu z dwoma szufladami, więc potrzebuję znaleźć PDF-a od tego korpusu i gdzie są rzędy otworów. Już sobie to znajduję. Tutaj będą 3, więc 56 od dołu. No i tutaj na skali ustawiam sobie, to mam już gotowe. Później 380,5 i trzeci mam na 580, 583.
Dobra. No i teraz wystarczy korpus wysunąć, ponieważ tutaj będzie nam potrzebna przednia krawędź korpusu, aby nam szablon zaskoczył. Montujemy do dołu i możemy wiercić. W pierwszym, trzecim i czwartym. Świetnie, że ktoś to wymyślił, że tak naprawdę szablon, skoro z jednej strony jest ustawiony, to wystarczy go przełożyć na drugą stronę i na pewno szuflady będą pasować, nie? Prowadnice. No bo tutaj nie wprowadzamy praktycznie żadnego ustawiania. Wiercimy w identycznej pozycji, co było z lewej strony. Ja już teraz niosę kolejne składniki. Mamy tutaj prowadnicę. Tak zrobimy. Lewa, prawa. U Was na odwrót. Tutaj mam pręty. Już sobie rozetniemy. Pręty, które będą do synchronizacji Tipona. To znacie już, ale to będzie na końcu potrzebne. Tutaj mamy zabieraki i tipon właśnie, który będzie nam pomagał w otwieraniu tych mebli. Ale jest jeszcze coś, czego nie było, wydaje mi się, że u nas na filmach. A skoro nie było, no to jest okazja również, żeby to Wam zaprezentować. Kolejna rurka, kolejny synchronizator, ale tym razem czegoś zupełnie innego. Sporo elementów, żeby mi to nie pojechało gdzieś zaraz na dół. Już tutaj sobie przełożymy.
Tak. I jeszcze jeden element. I instrukcja. Dobra. Co tutaj mamy? Tak jak mówiłem, instrukcje są wszędzie. Stabilizację boczną. Te szuflady są naprawdę szerokie i ciężkie. Co za tym idzie? Już sobie tutaj patrzymy. Mamy tutaj prowadnicę lewą i już sobie to wpinamy. Wpina się tutaj z tyłu. Dobrze czy źle? To jest lewa. Widzicie, nie widzę z tej strony. Dobra, muszę to wziąć w rękę. Dobra, weszło i zabezpieczamy tutaj tym czerwonym klipsem. Kolejny etap to ten element. One również są lewe i prawe. Wkładamy tutaj w ten trybik na końcu. Oczywiście nie tak. To jest ten. Wkładamy w ten trybik, a następnie wkładamy tutaj początek tego. Tak. Tutaj pasuje i teraz przesuwamy ten element na sam koniec i również go tutaj wpinamy na końcu. Dobra, jest wpięte, jest wpięte. Nie, tutaj się wypięło. O. Teraz jest dobrze. I zostaje zgodnie z instrukcją odciąć ten element prowadzący na długość NL plus 10, czyli w moim wypadku jest to 510 mm. Już sobie tutaj miarkę rozkładamy. Znaczymy na 510 i możemy to ciachać. Możemy to ciąć czymkolwiek, na przykład piłką, żaden problem.
Dobra, jest. I analogicznie robimy dla strony prawej. Możemy zająć się tiponem. Władujemy sobie tutaj, one również są oznakowane lewy, prawy, lewy, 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 ciach. I to gotowe, nie? Widać synchronizację do tego stabilizatora i synchronizację dla tipona. Prawie wszystko. Teraz muszę dociąć tą rurkę na wymiar i również pręt do stabilizacji. I teraz elementy tutaj montażowe jeszcze. Nabijamy to. Nabijamy drugi element. Tak. I to będzie tutaj włożone. I drugi element będzie włożony tutaj. Na końcu. I są jeszcze takie dwa małe klipsy. Po nałożeniu tutaj się to blokuje. No i tak uzbrojone prowadnice wyglądają niesamowicie, prawda? Możemy mocować już tutaj do korpusu. Tak jak mówiłem, na eurowkręty. To co? Testujemy z jedną szufladą. Nie ma sprawy. Naprawdę spore to wszystko i ciężkie i duże. Już tutaj wkładamy. Klik, klik, klik. I na tym będziemy kończyć. Nie będę przedłużał. Pozostałe prowadnice tak samo trzeba zrobić w jednym korpusie, w drugim korpusie. Troszeczkę tutaj mówię, tych klocków Lego jest, trzeba to pomontować, ale później taki mebel robi robotę, nie? Do zobaczenia w kolejnym filmie za kilka dni. Dzięki.